Och, Eek! Eek, no chodź!
Poszedł stąd!
Ekstrawaganza.
No to jazda!
Dobry, zły i puchate misie.
O, o, już nadchodzi! Szybciej!
Och, Eek, patrz, jest tuż za nami, musimy pędzić jak wiatr, szybciej!
Dość gruchania, gołąbeczki, zamykamy plac zabaw, zapraszam na jutro.
Dziękujemy panu bardzo, na pewno tu jeszcze przyjdziemy! O!
Och, Eek, uwielbiam bawić się z tobą w dziki zachód, mój ty dzielny kowboju!
Ci kowboje to mieli wspaniałe życie i takie niebezpieczne!
Och, Eek, jak to niebezpieczne!
Ej, wiesz, te grzechotniki, odparzenia od siodła, bandyci i różne łotry, takie jak bezimienny pies. Był włóczykijem. Pewnego dnia dotarł do miasteczka Katar Sienny w Colorado. I wtedy zaczęły się kłopoty.
Hasta la vista, hombre!
Nie wyjeżdżaj, jesteś szeryfem! Potrzebujemy szeryfa, zostań!
Nie ma mowy!
No, to kto będzie szeryfem?
To pański problem, burmistrzu. Nie zostanę za żadne skarby. I nie wiem, czy na całym Dzikim Zachodzie znajdzie pan kogoś wystarczająco głupiego, żeby zgodził się nosić tę odznakę. Mamo.
O rety, misiowa banda przyjeżdża do miasta, a szeryf wyrzucił odznakę. Skąd wziąć jakiegoś głupka na jego miejsce?
Przepraszam, panie burmistrzu, chyba ktoś rzucił odznaką szeryfa. Wpadła mi w oko.
Mm.
Zamknij drzwi!
Strasznie tu zimno.
Mieszkasz pod stogiem, czy jak? Kumba ja, Anabel pięknie tańczy. Hej, Anabel!
Szeryfie Eek, ale szybko pan reaguje na złe wieści!
Jakie?
Straszne! Jedzie misiowa banda, za chwilę będą w naszym mieście!
Kumba ja, misiowa banda! Nie słyszałem o tych bandytach. Co to za jedni?
Nie znasz misiowej bandy?
Rety, mam nadzieję, że w tym miasteczku jest jakaś łazienka. Tak długo jedziemy.
Oby była! Nie myliśmy zębów już od ponad godziny.
A ja marzę, żeby siąść przy szklaneczce gorącego mleka.
Siąść? Naprawdę? Ja chyba przez tydzień nie usiądę. Chcę tylko zleść z tego konia. To dla mnie tortura.
Naucz się we wszystkim znajdować dobre strony. Mogłoby być gorzej.
Nie gadaj, gorzej być nie może.
Są najgorsi, nikczemni, bezlitośni! No i okropnie tańczą.
Kumba ja, miasto w niebezpieczeństwie!
Bingo!
Proszę się nie martwić, burmistrzu. Nas jest dużo, a misie cztery. Jeśli zbierzemy się razem, wszyscy z całego miasta, nie damy się! Wygnamy ich! No tak, zawsze to mówię. Ma być dobrze, zrób to sam. Ty i ja, Elmo, szeryf i burmistrz, my musimy bronić godności miasta.
Tak, tak, w pełni się z tobą zgadzam. Szeryfie, hej, patrz, to Elvis!
Co? Chwileczkę, burmistrzu, to nie te czasy. Elvis się jeszcze nie urodził. Burmistrzu! Mm, nie ma go. Jaki piękny kosz z owocami.
Powodzenia, burmistrz Elmo.
Ajej.
To twoja wina, Pierre. Nawet konie uciekają od takiego zrzędzenia.
Nie, przyjacielu, to nie przeze mnie. Konie przestraszyły się tych muzycznych węży.
Muzycznych węży?
Tak, grających na kastanietach.
Grzechotniki!
Nie martwcie się, jesteśmy szybsi od węży!
Tak, na szczęście węże nie mają nóg, więc nas nie dogonią. <laughs>
Nie, nie, nie byłbym taki pewny, przyjaciele. Te węże, one gonią nas limuzyną. O!
Mamy szczęście! Widzę pod nami kępę bujnej roślinności, więc zapowiada się miękkie lądowanie.
To pięknie.
Cudnie!
Kumba, ja zostałem sam. Ja jeden przeciwko misiowej bandzie. W pojedynkę muszę stanąć w obronie miasta. Ich czterech na mnie jednego. To nierówne szanse. Przydałaby się pomoc. Jakiś twardy facet. Na przykład bezimienny pies. Ej. Ty mi pomożesz! Taki sławny pies znajdzie czas, żeby bronić dobra przed złem. Będziesz ryzykować życie dla sprawiedliwości? O, a o której zaczyna się twój serial?
Kaktusowe igły, wiecie w czym, mniej bolały niż to upokorzenie.
Daj spokój, Pier. Dobrze, że ujeździliśmy te dzikie rumaki.
Właśnie, nie musimy podróżować piechotą.
Ale piechotą byłoby znacznie szybciej.
O, patrzcie, już widać katar sienny.
Katar sienny wita.
To ruszajmy galopem i niech wiatr gwiżdże nam w uszach. Eja, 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 eja. A, tu, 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 tu. A, tu, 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 tu. A, tu, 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 tu.
Szarki, bezimienny psie, wstawaj! Wiesz, Szarki, dobrze, że mamy tę pułapkę, którą budowaliśmy przez całą noc. Jak pułapka zadziała, wsadzimy misie do celi i nie damy im obiadu. No chyba, że będą bardzo głodne. Oczywiście, że pamiętam, gdzie jest nasza bardzo chytra pułapka na niedźwiedzie. <laughs> Myślisz, że jestem głupi?
O rety, chłopaki, żeby tylko mieli tutaj maść na odparzenia.
Dobrze, że dojechaliśmy do miasteczka cali i zdrowi.
Patrzcie, piesek! Witaj, mój czworonożny przyjacielu! Czy moglibyśmy gdzieś tutaj skorzystać z łazienki?
O, jak to po twoim trupie?
Co ty wygadujesz? Nie wygląda jak nieboszczyk.
Ach, wy głupki! To jasne! Przecież on chce się strzelać! Jeżeli to konieczne, żeby w tym mieście wejść do łazienki, to proszę! Mnie się śpieszy.
Ej, mój sześciostrzałowiec zniknął!
Co to jest? Marchewkowy kolt? Chyba naładowany beta-karotenem.
I dobrze, to jest program dla dzieci. Nie wolno nosić rewolwerów.
To jak mamy zrobić strzelaninę bez broni?
Nie wiem. Może zrezygnujecie i zrobicie co innego. To świetny pomysł.
Tak, kochamy taniec!
I tak kolejna legenda Dzikiego Zachodu okazała się nieprawdziwa. W misiowej bandzie byli lepsi tancerze niż przypuszczano.
Narodziny urodzin.
Jeszcze nie wiem, co to jest, ale z całą pewnością zmieści się tu głowa Billa.
Teraz już nie będzie mnie męczył.
Wstawaj!
Kiedy to się wreszcie skończy?
Koniec drzemki, ty śpiochu! Zgadnij, jaki dzisiaj jest dzień! Ach, twoje urodziny, wiem na pewno! Liczę, odkąd cię znam i masz tyle lat, ile tu leży paciorków. Wymyśliłem więc świętowanie, czyli sposób na uczczenie szczęśliwych chwil. Będziemy się dobrze bawić. Dzisiaj są twoje urodziny, Bill! Wszystkiego dobrego!
Ojej, jesteś bardzo miły, Skuter.
Ludzie są tuż pod nami. Tym razem nie uda im się nas przechytrzyć. Nie damy się znowu wystrychnąć na dudków. Chłopcy!
<laughs> To dobre skład. A zrobisz tak?
<laughs> Świetne, Kater! Hej, patrz na minę Daka! On dopiero wygląda groźnie.
Tak, tylko że wcale nie robi tego dla zabawy.
Ale się wściekł! Nawet nie pozwolił nam wziąć spadochronu!
To jest urodzinowy klaun!
O, to chyba jakiś rytualny taniec, chłopcy.
Na pożegnanie z życiem. Naprzód!
Mam już dosyć tych bzdurnych urodzin, Skuter. Słyszysz?
Przyjęcia urodzinowe są zawsze męczące.
Au, ale ty mnie nie będziesz już męczył.
Jest jeszcze coś, Bill. Musimy przygotować niespodziankę dla gości. Na urodziny zawsze przychodzą najbliżsi przyjaciele.
Przy... Co to takiego, przyjaciele? I co to jest?
To jest urodzinowy tort, a na górze sam zobaczysz. Zrobiłem je z proszku, który znalazłem koło bagna. Wiesz, jak je nazywam? Świece.
Um.
Jest tu tyle świec, ile ty masz lat. Czy to nie fajne? Teraz musisz je tylko wszystkie zdmuchnąć.
A jak to zrobię, to wskoczysz do wulkanu?
Zaatakujemy na trzy. Raz.
Wskoczyć do wulkanu? <laughs> Jak zwykle żartujesz, co, Bill? Pamiętaj, że musisz zdmuchnąć wszystkie świece i pomyśl życzenie.
Już mam cudowne życzenie. <laughs>
Dwa. Trzy.
Brać ich! Zdeptać! Gromozaury górą!
Znowu zastawili pułapkę, daliśmy się złapać, a ten tort jest truskawkowy, nienawidzę truskawek!
Sto lat! Patrz, Bill, jakiego gościa przyprowadziłem ci na urodziny!
Babs? Ona mnie nie lubi!
Mylisz się! Bardzo się ucieszyła, gdy jej powiedziałem, że dziś są twoje urodziny. Ona najlepiej wie, jak je obchodzić.
No pewnie, że tak. Znam najwspanialsze tradycje urodzinowe.
Co to?
To są plany mojego sklepiku.
Babs mi wyjaśniła, że w ramach zabawy urodzinowej stało się tradycją wybudowanie na cześć jubilata centrum handlowego. Czyż to nie wspaniałe?
Wolę, żebyście mnie kopnęli.
Chodź, głuptasie!
A!
Czas na prawdziwą zabawę urodzinową.
To wyjątkowo niepokojąca wiadomość.
Jeżeli ludzie wynaleźli materiały wybuchowe, to poważnie zagrożony jest cały świat dinozaurów.
Ludzie mogą zniszczyć jurajskie miasto, siać grozę w całej społeczności dinozaurów, a nawet zniszczyć naszą planetę.
Straszne. Właśnie umyłem samochód.
Ludzi trzeba unicestwić. Uważam jednak, że to zadanie stało się dla was zbyt niebezpieczne, przynajmniej do czasu, aż lepiej poznamy ich broń. Dzięki tej super nowoczesnej pluskwie dowiemy się, co chcą zrobić ze swoją wybuchową technologią. Proszę włożyć słuchawki, zademonstruję, jak to działa.
Zupełnie nie rozumiem, jak taki mały robal może pokonać tych przebiegłych ludzi.
Czy jak powiem przepraszam, to wróci wam słuch?
Co?
Pamiętajcie, że parter musi wytrzymać trzy piętra z towarami przeznaczonymi do wyprzedaży.
Chyba już dłużej nie wytrzymam. Te urodziny mnie wykończą.
To za dobra zabawa. Już nie czuję nóg.
Za chwilę sześćdziesiąt sekund przerwy.
Słuchaj, Kater, umieścisz pluskwę w takim miejscu, gdzie ludzie spędzają najwięcej czasu.
Nie martw się, Doug, panuję nad sytuacją. A ja!
Zrobiłam wam ekstra urodzinowe kanapki z kory, liści i błota.
Nie wiedziałem, że te urodziny mogą tak bardzo zmęczyć.
Ale choć karmią dobrze.
Koniec przerwy, panowie, wracamy do zabawy!
Co to u licha może być?
Mamy podstawy przypuszczać, że budowla, przy której ludzie tak ciężko harują, to tajne laboratorium broni wybuchowej. Doktor Stegi pilnie pracuje nad złamaniem tajnego szyfru, którym posługują się ludzie.
O! Musimy wedrzeć się do budynku, zdobyć plany i zniszczyć laboratorium. Przyszłość dinozaurów od tego zależy. Ci okropni ludzie chyba ze sobą walczą, ale te dźwięki są okropne.
Gdy my próbujemy złamać ich kod, oni spokojnie budują laboratorium. Trzeba się tam dostać.
Może poczekajmy, mają materiały wybuchowe, rozniosą nas na strzępy.
Czas ruszać.
Dobrze się spisaliście, a teraz wypróbuję mój najnowszy wynalazek. To jest system zabezpieczający. Chodzi o to, żeby nikt nie ukradł niczego z tych wspaniałych rzeczy w środku.
Ależ, Babs, tam jeszcze niczego nie ma!
To nic! W następne urodziny będziemy zapełniać półki.
O, trafiło ci się, Bill.
Nie, nie chcę więcej urodzin!
Ładuj broń do ataku naprzód!
Hmm?
Świetnie, Babs, daj spróbować.
Nie, ty nie będziesz wiedział jak.
Mój piękny sklepik zniszczony, zrujnowany! Tak jak i moje życie! Nie przeboleję tego, nie chcę was nigdy więcej widzieć!
Coś ty zrobił! Poszła! Może na zawsze! Koniec z budową! Koniec z pouczaniem! Koniec z dominacją kobiety nad mężczyznami! Wszystko przez ciebie! Ośle! Brawo, Skuter!
Dzięki, Bill, miłych urodzin!
Przestań, chodź coś zje.